Telewizji nikt tutaj na to spotkanie nie zapraszał i nie zostaniecie wpuszczeni.
To też jest wykluczanie Republiki, no tak nie może być.
I tam dalej trwają przekomarzania, czy w ogóle powinien być pluralizm medialny w Polsce, czy nie. To jest skandal, bo to oznacza, że Trzaskowski unika debaty w Końskich, na którą sam zapraszał Karola Nawrockiego.
Czym są wolne media Donalda Tuska? Po tym, jak Wojewódzki Sąd Administracyjny w Warszawie uchylił uchwałę Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji o przyznaniu koncesji telewizji w Polsce dwadzieścia cztery oraz telewizji Republika, obie te stacje informacyjne nie zostały wpuszczone na spotkanie odnośnie debaty, jaka ma się odbyć pomiędzy dwoma kandydatami na urząd prezydenta, Rafałem Trzaskowskim i Karolem Nawrockim. Czy jest to celowe zagranie? Jak każdy wie, Rafał Trzaskowski zapewniał, że każde media będą mogły uczestniczyć w debacie, a tymczasem mamy do czynienia z wybieraniem lepszych i gorszych. To tak a propos, gdybyście zastanawiali się, dlaczego akurat teraz odbierają im koncesję. Nie zapomnijcie o tym, żeby zostawić suba i łapkę w górę, bo inaczej Donald Tusk wyśle na was niemieckich żołnierzy i co? No i lecimy z tematem. Jak już wspomniałam wcześniej, telewizji w Polsce dwadzieścia cztery oraz telewizji Republika nie zostały przyznane koncesje. Wyrok ten ogłoszono w taki sposób.
Sąd uznał, że skarga jest zasadna, dlatego też uchylił decyzję, jak i uchwałę Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji. O środkach zaskarżenia pouczyłam, także to wszystko. Dziękujemy za przybycie. Wolne sądy. Dobrze.
Pani sędzia jest tak z siebie zadowolona, po tym jak ogłosiła wyrok, co widać na jej twarzy, jakby powiedziała coś, co zostało jej wcześniej zasugerowane, żeby powiedziała. Ja tego nie wiem, ale być może już wiedziała wcześniej, jaki będzie wyrok tej sprawy, skoro była taka zadowolona z siebie. Ja nikogo palcem nie wytykam, ale sami się możecie domyślić, że coś tutaj ewidentnie jest nie tak. Ale wracając do wydarzenia, o którym wspominałam wcześniej, może najpierw warto pokazać, co się w ogóle działo na Woronowicza, żeby lepiej wprowadzić was w całą sytuację.
Ustalenia są następujące, szanowni państwo. Po pierwsze, telewizji nikt tutaj na to spotkanie nie zapraszał i nie zostaniecie wpuszczeni, bo nikt
Ale pan to mówi, przepraszam, w czyim imieniu? Pan, przepraszam, pan jest funkcjonariuszem policji i w imieniu Telewizji Polskiej informuje nas pan, że my nie wejdziemy?
Rzecznikiem pan jest? Proszę się uspokoić, dobrze?
Panie inspektorze, ale pan nie jest rzecznikiem tej instytucji, to po
No to
Zastępca komendanta, zastępca komendanta występuje jako rzecznik prasowy.
pierwsze.
Przepraszam, pan jako, jako wysoki funkcjonariusz policji informuje, kto może wejść, a kto nie może wejść na spotkanie organizacyjne dotyczące debaty? Kto, pańskim, kto jest pańskim przełożonym?
proszę. Komendant Stołeczny Policji, proszę pana.
Czyli, przepraszam, czyli, czyli w Komendanta Stołecznego Policji.
Dobrze, ale da mi pan...
Nie, nie, pan musi odpowiedzieć na moje pytania, ponieważ pracuje pan za moje podatki. I, i musi pan odpowiedzieć na moje pytanie.
Musi pan. Ma pan obowiązek.
Moje pytanie jest takie. Co funkcjonariusz policji robi w miejscu, w którym informuje dziennikarzy, że nie wejdą na spotkanie organizacyjne dotyczące debaty prezydenckiej, w czasie kiedy pan jest podwładnym ludzi, którzy dziś pełnią władzę w imieniu tej samej partii?
Jakbym była mężczyzną, powiedziałabym ja pierdolę, ale damie nie przystoi, więc tak nie powiem. Policja pojawiła się po tym, jak przedstawiciele telewizji Republika w składzie Adrian Borecki, Jarosław Olechowski i Michał Rachoń nie mogli wejść na spotkanie, które dotyczyło debaty pomiędzy Rafałem Trzaskowskim a Karolem Nawrockim, na którym były obecne takie telewizje jak T V N, T V P czy Polsat. W momencie, kiedy przedstawiciele telewizji Republika nie opuścili budynku, na miejscu pojawiła się policja, a w zasadzie jeden policjant, który zabronił wejścia osobom z Republiki.
Panie rzeczniku, tak samo, dlaczego Republika nie jest wpuszczana? Polsat wszedł, a czemu my nie?
Tego rozumieć. My uważamy, że wszystkie telewizje powinny brać udział w tej debacie. Nie jesteśmy w stanie tego.
Ale nawet nie, nie możemy wejść do środka, jak będą ustalane szczegóły, no. To też jest wykluczanie Republiki, no. Tak nie może być. Niech ktoś przyjdzie do nas z władz spółki, wytłumaczy nam te decyzje. Dlaczego Polsat jest wpuszczany, a nie my?
Przepraszam, ale nie, przepraszam, ale nie, nie umówiliście się.
No to jest medium publiczne, no to jest...
Ale nie umówiliście się.
<laughs> Co my mamy się obliczyć? To jest telewizja publiczna, szanowny panie. Miejsce publiczne, na które również ja płacę jako podatnik.
Nie ma, nie ma, nie ma zgody na nagrywanie.
Ale mnie to nie obchodzi, to jest telewizja publiczna, to nie jest telewizja prywatna.
Nie ma zgody na nagrywanie.
Nielegalnie przejęta, my się na nią wszyscy podatnicy składamy. Pan nie będzie mi tutaj mówił, co ja mam robić.
Dzień dobry, przepraszam bardzo. Dzień dobry. Ja jestem na tę debatę przed w Końskich na ustalenia. Tak.
Proszę nie przeszkadzać mojemu operatorowi, co pan wyprawia, no. A to prosimy kogoś.
Przepraszam, przepraszam bardzo, ale nie można tutaj.
Na debatę ustalenia w sprawie debaty w Końskich
A co pan mnie przepycha? Proszę mnie nie ruszać.
Proszę, ja, ja pana nie
telewizji.
Proszę mnie nie dotykać.
ruszam, pana, ale nie można to nagrywać. Chyba, chyba rozmawialiśmy.
Ale proszę się ode mnie odsunąć. No proszę się ode mnie odsunąć, co pan wyprawia.
To proszę się skontaktować z kimś, kto, kto wystawia te przepustki.
Przepraszam, to
Cała sytuacja wybuchła również po tym, jak obywatelski kandydat popierany przez Prawo i Sprawiedliwość, Karol Nawrocki, odpowiedział na zaproszenie Rafała Trzaskowskiego na debatę w Końskich. Jedynym warunkiem Nawrockiego jest obecność wszystkich mediów, co jasno zaznaczył w swoim wpisie w mediach społecznościowych tymi słowami: jestem gotów. Mam tylko jeden warunek. Udział mają wziąć wszystkie telewizje, także te, które nie mogą panu zadawać pytań na konferencjach. Szczegóły niech dogadają sztaby. Jak widać, warunki nie zostały dopełnione i rządzący mogą dzielić media na lepsze i gorsze. Tę sytuację skomentował pracownik Republiki Jarosław Olechowski, który wypowiedział te słowa. Telewizja Republika zgłosiła się jako współorganizator tej imprezy. Prosimy o dopuszczenie również przedstawicieli naszej telewizji do tej rozmowy. Jesteśmy największą telewizją informacyjną w Polsce. Sztab Rafała Trzaskowskiego mówił, że nie ma problemu, żebyśmy uczestniczyli w tym spotkaniu. Może przypomnijmy sobie jeszcze raz, jak wygląda to dopuszczenie do uczestnictwa w debacie wszystkich mediów.
To się może To się może za chwilę wydarzyć i ci sami...
Interweniuje policja, może zobaczmy, dlaczego jest
Szanowni Państwo.
Przepraszam, pokażmy interwencję.
interwencja.
Aktualnie weszli funkcjonariusze policji. Panowie, możemy prosić o pomoc, bo tutaj jest łamane prawo prasowe
Tak.
Dobrze, proszę.
aktualnie. Uniemożliwiane jest nam wejście.
Proszę pana, dobrze, może pan, może pan na razie się uspokoić?
Prosimy o pomoc. Jest łamane prawo prasowe. Jestem spokojny, jestem spokojny.
Okej? Jak jest pan spokojny, to proszę stanąć z boku.
Rozumiem, że to jest ten liberalizm i wolne media. W ten sposób nowe media egzekwują równość wobec każdego, bo wychodzi na to, że jeśli ktoś negatywnie wypowiada się na temat osób innej orientacji seksualnej, to wtedy mówimy o nierówności, ale jeśli nie wpuszczamy każdych mediów na spotkanie odnośnie debaty, to wtedy nazywane jest to sprawiedliwością. Ja chyba jednak inaczej rozumiem słowo sprawiedliwość. Jak widać, aktualna władza po prostu robi sobie co chce. Czekać tylko, jak sytuacja się zmieni i w jakimś momencie Prawo i Sprawiedliwość ponownie dojdzie do władzy i zacznie się jedno wielkie łapanie polityków Donalda Tuska i osądzanie ich z tego, co teraz ma miejsce. Bardzo żywo całą sytuację komentują politycy Prawa i Sprawiedliwości, jak na przykład Przemysław Czarnek.
Przed momentem na Foksal zakończyło się spotkanie, które, w którym reprezentowałem sztab wyborczy Karola Nawrockiego z mediami na temat jutrzejszej debaty w Końskich. Nie stawiło się na spotkanie przedstawicielka ani przedstawiciel sztabu wyborczego Trzaskowskiego, nie stawiła się T V P w likwidacji T V N. Był Polsat, była Republika i było w Polsce dwadzieścia cztery. Zgodziliśmy się, że jedynym warunkiem uczestnictwa Karola Nawrockiego w jutrzejszej debacie w Końskich jest to, żeby wszystkie telewizje ją współorganizowały i transmitowały. Jak pluralizm to pluralizm, nie ma się czego bać i to jest jedyny warunek. Jedziemy po Trzaskowskiego. Na to, żeby była tam również Republika i w Polsce dwadzieścia cztery zgodził się przedstawiciel Polsatu. Tymczasem w tym momencie w T V P trwają rozmowy, na których uczestniczy, w których uczestniczy Paweł Szefernaker i Andrzej Śliwka jako przedstawiciel naszego sztabu wyborczego i tam dalej trwają przekomarzania, czy w ogóle powinien być pluralizm medialny w Polsce, czy nie. To jest skandal, bo to oznacza, że Trzaskowski unika debaty w Końskich, na którą sam zapraszał Karola Nawrockiego. My tam jedziemy. Jesteśmy gotowi? Warunek jeden. Wszystkie telewizje. Dlaczego na to nie chce się zgodzić Trzaskowski?
Choć nie lubię się z nikim zgadzać, to wyjątkowo chyba tutaj należy przyznać mu rację, bo to jest właśnie wolność według rządów Donalda Tuska. Również warto wspomnieć, że są przesłanki o tym, aby marsz, który ma się odbyć dwunastego kwietnia, który ma uczcić stulecie Królestwa Polskiego i pięćsetlecia hołdu pruskiego, czyli symboli woli, suwerenności i siły polskiego ducha, był również marszem za wolne media.
To jest naprawdę druga komuna. Decyzja sądu szokująca, w naszej ocenie całkowicie nieuzasadniona, odbierająca koncesję legalnie przyznaną telewizji w Polsce dwadzieścia cztery. To jest kolejny alarm dla wolności słowa. Próbują wam zabrać pluralizm, próbują wam zabrać wolność, próbują wam zabrać możliwość wyboru.
Musimy się temu przeciwstawić, dlatego proponuję, żeby wielki marsz zaplanowany na dwunastego kwietnia, marsz poświęcony wielkim wydarzeniom historycznym w Warszawie o dwunastej, stał się także marszem w obronie wolności słowa, marszem obrony koncesji legalnie przyznanych Telewizji w Polsce dwadzieścia cztery i Telewizji Republika. Odłóżmy wszystkie spory w tym momencie, bądźmy razem, brońmy naszej wolności słowa. Proszę organizatorów, proszę kolegów, koleżanki z Republiki, proszę wszystkich Państwa, wszystkich dziennikarzy, żebyśmy tego dnia, dwunastego kwietnia, pokazali, że bronimy także wolności słowa, że nie pozwolimy na to, by w Polsce pojawił się system taki jak na Białorusi, bo na razie wszystko ku temu zmierza.
Wydaje się, że tym zagraniem Donald Tusk, kolokwialnie mówiąc, strzelił w kolano Rafała Trzaskowskiego, bo wyrwał się z tym, żeby zaproponować debatę, a teraz nie dopuszczają do nich wszystkich mediów. Jednak pokażę wam jeszcze jedno nagranie, do którego dotarłam i które pokazuje, po co premierowi Tuskowi było T V P Info.
A to zdjęcia z dziś i zachowanie pracowników jednej z tych telewizji wobec wracającego do auta Rafała Trzaskowskiego.
Domagam się od pana reakcji. Panie przewodniczący, co tu się stało? Proszę coś zrobić z tą sytuacją. Proszę odpowiedzieć. Proszę, proszę odpowiedzieć na pytanie. Co tu się stało? No Przepraszam, czy pan obawia się Platformy? Ale proszę mi nie pchać! Proszę mi nie pchać! Proszę mi nie pchać! Proszę, pan nie pcha! Proszę mi nie pchać! Państwo się zrobili! Co państwo zrobiliście? Co państwo zrobiliście? Panie przewodniczący! Panie przewodniczący! Ale domagam się od pana, domagam się od pana reakcji! Atakuje pan. Domagam się od pana reakcji! Panie przewodniczący, co tu się stało? Ja nie pluję na pana, ale proszę, proszę coś zrobić z tą sytuacją! Proszę odpowiedzieć.
Pluje pan na mnie, jest pan agresywny.
Proszę, proszę odpowiedzieć na pytanie, co tu się stało?
Tak, złapałam T V P Info co najmniej na manipulacji, a może nawet i na bezczelnym kłamstwie. I co? Jak zwykle gówno. Nic z tym nie zrobimy. Nie mamy pańskiego płaszcza i co pan nam zrobisz, jak mawiał klasyk. Czy to jest ruch przeciwko prawicowym mediom, czy ograniczanie demokracji? To, co się właśnie wydarzyło, uderza w ludzi faktycznie korzystających z tych mediów. Telewizja Republika była w marcu dwa tysiące dwudziestego piątego piątą najchętniej oglądaną stacją w Polsce. Ograniczając jej możliwości, władza daje monopol na informacje tylko wybranym. Gdyby podobna sytuacja spotkała T V N czy T V P, sprawa byłaby głośno komentowana jako atak na wolne media. Czy rząd opierający się na haśle wolności realizuje ją wobec wszystkich? Wygląda na to, że w Polsce są równi i równiejsi, mimo że wszyscy powinniśmy mieć te same prawa. A co wy uważacie o tej sprawie? Dajcie znać w komentarzach. Byliście na kanale A To Ciekawe i do zobaczenia już niedługo. Siema!